Witajcie moi kochani. Zanim zacznę, muszę się od, odnieść do pewnego komentarza. To był bardzo długi komentarz, pewnie niektórzy z Was widzieli ten komentarz. Napisała go pewna duszyczka z naszego kolektywu, a chodziło o miłość. W tym poście, w tym komentarzu było tyle bólu, tyle rozczarowania, że szczerze mówiąc muszę się do tego odnieść. Tam było pytanie, dlaczego miłość jest taka trudna, dlaczego musi tak boleć, dlaczego nie może być spełniona i tak dalej, i tak dalej. Kochana moja, jak długo miłość boli, czy jeśli miłość boli, to znaczy, że jest jeszcze bardzo dużo ran nieuleczonych w tobie. Jak długo ciebie boli to, że nie możesz żyć tą miłością, to znaczy, że masz za wiele oczekiwań. Jak bardzo cię boli, że ta miłość może być niespełniona, że ktoś cię nie tak traktuje, jakbyś chciała, to znaczy, że tak naprawdę to jeszcze nie jest miłość. Że nie jesteś jeszcze w wartości swojej, że jeszcze nie masz korony, bo tak naprawdę ja będę to ciągle powtarzać. Nikt nie będzie w stanie cię zranić, jeśli będziesz znała swoją wartość. Nikt nie będzie w stanie ciebie zranić, jak, jeśli nie masz już jakichś ran w sobie, kochani. Kobieta, która przepracowała swoje tematy, bądź miała piękne dzieciństwo, była szczęśliwa jako dziecko, miała wspaniałych rodziców, którzy się o nią troszczyli, dawali miłości, ona w życiu nie przyciągnie faceta, znająca jeszcze swoją wartość, w życiu nie przy, przyciągnie do siebie faceta, który ją będzie źle traktował. Wiecie co? Przyciągamy to, co znamy. Więc jeśli mieliśmy ojca na przykład, który był niedostępny, który był agresywny, który może pił, który bił, który źle traktował matkę, który źle traktował dzieci, yy, który był na przykład narcystą, to będzie nas automatycznie ciągnąć do podobnych osób, bo to wszystko nosimy w sobie. Nas ciągnie podświadomie do osób, które mają te same cechy charakteru, które mieli na przykład nasi rodzice.
I tak naprawdę tutaj znowu mówię o tym, że czas wyleczyć wewnętrzne dziecko. Że jak długo nie wyleczysz się, nie zdasz sobie sprawy, w czym tkwią twoje problemy, tak długo będziesz w swoim życiu nieszczęśliwa. Kochani, to jest bardzo ważne. Możecie patrzeć na wszystkie czytania odnośnie miłości, że on wróci, że on nie wróci, żeby nie wiem, jakie piękne czytanie. Bo tak jak ja y, czytam, ja mówię, ja czytam energię, więc ta energia jest do dyspozycji. Ale żebym nie wiem, co robiła i jakie connection miała tam do tych na górze, to ja nie jestem w stanie za Was zrobić Waszej pracy. Więc najpiękniejsze czytania, najpiękniejsza energia, która stoi do Waszej dyspozycji, niestety się nie zamanifestuje, jeśli będziecie nosić ciężkie energie w sobie, jeśli nie przepracujecie swoich tematów z dzieciństwa. Kochani, ja ciągle powtarzam, nie pozwólcie siebie traktować źle. Jeśli ktoś nie docenia waszej wartości, to po prostu odwracamy się i idziemy. Nie tłumaczymy sobie tego, że bo my go kochamy, bo my jesteśmy bratnimi duszami, bo ja to wszystko ścierpię, bo ja ym, będę cierpliwa, on się kiedyś zmieni. Jak się zmieni, to wróci, tylko niech wróci w innej energii. Kochane moje, nie czekajcie na kogoś, kto nie dorasta wam do pięt energetycznie, kto nie oddaje wam tej miłości. Jeśli kochacie tą osobę, puśćcie ją i nie róbcie tego, aby ta osoba mogła was dziesięć razy jeszcze zranić, dwadzieścia, trzydzieści, pięćdziesiąt. Włóżcie sobie koronę na głowie, głowę i powiedzcie: ja jestem godna, godny prawdziwej, spełnionej miłości. Ja jestem godna tego, aby ktoś mnie szanował. Sorry, jeśli facet odzywa się raz na miesiąc i tylko w jednym celu, to żebym nie wiem jak iskrzyło, żebyś nie wiem jak go czuła telepatycznie, to i tak to nie jest facet, który jest ciebie wart. Powiem wam, nie będzie wam ciężko, jeśli zauważycie, w czym leży wasz problem. Przeanalizujcie swoje dzieciństwo, przeanalizujcie swoje związki i wyciągnijcie, proszę, wnioski. I nie czekajcie na kogoś, kto się nie potrafi zdecydować. Nie czekajcie na kogoś, kto powie: wiesz, ale ja mam żonę, bo jeszcze dzieci małe, bo to, bo siamto, bo sramto. Sorry. Dla mnie to nie są faceci.
Niech idzie. Zakochałaś się, może zakochałaś się w uczuciach, w swoich uczuciach, w swoich pragnieniach. Tak naprawdę, jak możesz kochać osobę, z którą praktycznie nic oprócz łóżka cię nie łączy? Czy to jest miłość, kochani? Często kochamy wyobrażenia o tych związkach. Często układamy sobie w głowę iluzje, budujemy zamki z piasku. Kiedy mówimy, bo my tak do siebie pasujemy, bo my jesteśmy dla siebie stworzeni, bo my jesteśmy bratnimi duszami i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, uniwersum nie po to zsyła ci bratnią duszę, żebyś y, żyła w stagnacji i czekała i cierpiała. Bratnia dusza, jeśli pojawia się w twoim życiu, to pojawia się po to, by ci pokazać twoje tematy. I w momencie, kiedy ty zaczynasz cierpieć, w tym momencie musisz powiedzieć, ok, to nie ma nic wspólnego z miłością. Po co pojawiła mi się ta bratnia dusza na mojej drodze? Żeby mi coś pokazać. I co w tym momencie czuję? Czuję, nie wiem, złość na niego. Dlaczego czuję złość? Ponieważ e, nie, nie odpowiada moim wymaganiom, nie, nie realizuje moich oczekiwań, czyli odzywa się ego. Jeśli cię rani wielokrotnie, dlaczego mnie to tak boli? Skąd te rany pochodzą? I kochani, jeśli to wszystko przeanalizujecie, jeśli to wszystko przemyślicie, to tak naprawdę wasze szczęście w ogóle nie zależy od tej osoby. Wasze szczęście zależy od was, co wy z nim zrobicie. Jak wy pokierujecie swoim życiem. Sorry, ale nie wyobrażam sobie, że ja, mając bratnią duszę, która gdzieś tam jest w jakimś związku i nie potrafi się na mnie zdecydować, będę siedziała w domu, będę słuchała od rana do wieczora czytań, będę, nie wiem, robiła prywatne czytania, będę, nie wiem, obskakiwać piętnaście wróżek i szukać potwierdzenia, że on do mnie wróci. Słuchajcie, nic się nie zmieni. Daję Wam to na piśmie, dziewczyny. Kompletnie nic się nie zmieni. To, że Ci jakaś wróżka powie, że on musi transformować, ja też to mówię w moich czytaniach, ale to jest dla osób, które są dalej w procesie. W momencie, kiedy Ty siedzisz i płaczesz, i tęsknisz, i słuchasz e, różne czytania na YouTubie, żeby ktoś Ci tylko dał nadzieję, w tym momencie jesteś w stagnacji, a tego uniwersum nie lubi. Kogo uniwersum wynagradza? Kogoś, kto nad sobą pracuje, kto zakłada koronę, kto mówi, <laughs> jestem błogosławionym dzieckiem Boga i na mnie czeka tylko szczęście.
A coś, co nie jest szczęściem, musi odejść. Jeśli nawet kochasz tą osobę, to pozwól jej odejść. Niech ona przemyśli, niech ona przetransformuje. Jeśli macie umowę tutaj na ziemi do spełnienia, że będziecie razem, to będziecie razem. I nieważne, czy ty będziesz czekać i płakać i tęsknić, czy po prostu będziesz szła swoją drogą. Słuchajcie, znam przypadki, wiele przypadków, kiedy yy, nawet jeśli byli wolni, byli singlami, spotykają się dusze dualne, yy, rozchodzą się, każdy z nich ma jakiś tam związek po drodze i po wielu latach spotykają się, ale już po transformacji przerobili swoje tematy i oni się spotykają <laughs> naprawdę przypadkowo i wchodzą w piękny, szczęśliwy związek. Gdyby któreś z nich czekało na, na to, że się ktoś tam odezwie, wierzcie mi, nic by z tego nie wyszło. Oni oboje powiedzieli, ich dusze powiedziały, to nie ten czas, my musimy jeszcze zdobyć pewne doświadczenia, musimy nad sobą pracować, musimy wejść w swoją wartość. I to było podświadomie. Słuchaj swojej duszy, słuchaj tego, co byś chciała. Matko Boska, realizujcie swoje marzenia. Róbcie coś, dziewczyny. Idźcie, nie wiem, na kurs tańca, na jogę, wyjeżdżajcie gdzieś, spotykajcie się z przyjaciółmi, ale proszę Was, nie siedźcie od rana do wieczora w domu z telefonem w ręce i nie czekajcie, aż on się odezwie. Także ogólnie miłość zawsze wygra, kochani. Miłość jest najpotężniejszą energią. To, dlaczego cierpimy, to jest wszystko podpięte pod strach. Powtórzę jeszcze raz, mamy tylko dwie energie w uniwersum. Jest miłość i jest strach. Wszystko, co nie jest miłością, taką czystą, piękną, jest podpięte pod energią strachu. I wszystkie emocje podlegają pod tą energię strachu, czyli złość, ego, nienawiść, tęsknota, wszelkie oczekiwania, to wszystko należy pod strach. I proszę, przemyślcie to wszystko, dlaczego cierpicie, gdzie to leży, gdzie jest właśnie podstawa tego waszego cierpienia, czy na przykład dlaczego nie możecie trafić na porządnego faceta. Jeśli miałaś ojca narcystę, który traktował źle matkę, który miał kobiety na prawo, na lewo, który przebijał pieniądze, który, nie wiem, cokolwiek, to facet, który stanie, jak długo nie przepracujesz swoich tematów, Jeśli nawet stanie najlepszy facet na świecie przed tobą, jeśli będzie miał piękną duszę, dobre serce i będzie chciał ci to dać wszystko, to ty nie zwrócisz na niego uwagę, ponieważ będzie dla ciebie po prostu nudny. To będzie pantofel, to będzie, yy, nie wiem, no po prostu nudny gościu. Dlaczego? Ponieważ ty nie znasz tego. Bo ty znasz tego drania, który tylko za przeproszeniem darł mordę w domu, który wyzywał matkę, który rzucał butami po pokoju, jak mu się coś nie podobało, który, do którego wydzwaniały jakieś baby, z którymi miał jakieś romanse. Ty to znasz. I dokładnie takich facetów będziesz przyciągać. Dlatego jak długo sobie nie zdasz z tego sprawy, dlaczego tak jest, tak długo <laughs> będziesz przyciągać niewłaściwych mężczyzn. Ja teraz nie mówię tutaj o bratnich duszach, bo to już insza inszość. Ja mówię ogólnie, ale nawet jeśli bratnia dusza cię źle traktuje, również nie musisz, wręcz nie możesz czekać i pozwalać siebie źle traktować. On cię potraktuje raz, dwa, bo takie jest jego zadanie. Dlaczego cię tak traktuje? Abyś weszła w wartość siebie, abyś zaczęła się uzdrawiać właśnie z dziecięcych tematów, z poprzednich związków. Po to pojawiają się bratnie dusze. Okej, kochani, nagadałam się, nagadałam, a teraz ruszamy z czytaniem. Jak widzicie, uniwersum na tą chwilę. Ja jestem ciekawa, czy te energie się pokryją teraz. Jak widzicie, uniwersum na tą chwilę. Dzisiaj zdecydowałam się na Runic Tarot, czyli taką bardzo głęboką kartę. I zaraz sobie to powiemy. Jak widzicie, uniwersum na tą chwilę. Już mamy dwie karty. Wow! Mamy dziesiątkę kielichów i mamy trójkę kielichów. Uniwersum tutaj mówi, że tak naprawdę to jesteś pełna miłości i zasługujesz na miłość. I ty możesz tą miłość świętować. Wszystkie dary, wszystkie emocje, wszystkie miłości, wszystkie uczucia jesteś, stoją do twojej dyspozycji. Ty potrafisz kochać i również jesteś kochana. Nie mogę, dziewczyna. To jest jedna karta, nie dwie. Słuchajcie, mamy dziecko i mamy kojota.
Czy ja muszę jeszcze coś mówić? To dziecko jest okradane. To dziecko jest okradane z, ze wszystkich uczuć. To wszystko, co stoi przed tobą, co jest dla ciebie otwarte, to wszelkie, ta miłość, bo tu mamy dziesięć kielichów i trójka kielichów, to jest karta bycia razem, trójka kielichów, to jest karta świętowania. Dziesiątka kielichów to jest pełne spełnienie w sferach uczuciowych, ale mamy dziecko i mamy kojota, czyli tak naprawdę <laughs> to wszystko stoi do twojej dyspozycji, tylko ty musisz dać najpierw tą miłość swojemu wewnętrznemu dziecku. Uniwersum mówi, że powinnaś zanurzyć się w swoich uczuciach, w swoich emocjach i to wszystko uzdrowić, uzdrowić swoje życie emocjonalne. A na ciebie czeka góra szczęścia. Jak widzicie jeszcze uniwersum? Widzicie jako cesarza. Cesarza, który ma wszystkie atuty w ręku, który może wszystko, który wszystko manifestuje, ale też czasami możesz być skłonna do rządzenia, do wielkiego ego i do przeciążenia się. Ta twoja chęć walki często, ta chęć władzy powoduje, że to cię przerasta i czujesz ogromny ciężar. Może za dużo bierzesz na swoje ramiona. Ogólnie jesteś osobą bardzo sprawiedliwą, bardzo prawomówną, osobą, która zawsze mówi swoją prawdę.
Idziesz za swoimi celami, aczkolwiek często ograniczają Cię sprawy finansowe. Często zwalniają Twoją drogę, ale tak naprawdę to Ty znasz swój cel i jesteś osobą bardzo cierpliwą. Często wyłączasz się z życia socjalnego po to, aby przemyśleć swoje życie uczuciowe, aby przyglądać się swoim uczuciom, aby coś przerabiać, aby popatrzeć na coś z innej perspektywy. Uniwersum mówi, że masz wyznaczyć sobie cel, prostą drogę i się niej trzymać. Tutaj ogromną siłę ma manifestacja, ale nie manifestacja słowem, ale uczucia. Pamiętajcie, kochani, bardziej manifestujemy nasze lęki, które nosimy w sobie, jak to, czego chcemy. Wszelkie obawy szybciej się, jeśli mamy dużo obaw i wiele lęków, to one się szybciej zamanifestują, ponieważ wkładamy to dużo, w to dużo uczucie. Więc jeśli chcesz manifestować, to nie tylko myślami, że na przykład ten projekt mi się uda, ten projekt mi się uda, a w głębi serca Twoim lękiem jest i Twoja podświadomość mówi, nie, to się nie może udać. I zgadnijcie, co wygra. Twoje obawy. Musisz we wszystko, co manifestujesz, w swoje cele, w co kierujesz właśnie tą strzałę, to muszą być uczucia. W każdą swoją manifestację musisz włożyć tylko i wyłącznie uczucia. Podświadomość przyjmuje zapachy mocno, to co widzi, więc wizualizację. Samo mówienie nie wystarczy, kochani. Więc wybieraj sobie cel i trzymaj się go prosto. Nie schodź z drogi. Dzisiaj manifestujesz to, jutro to. Na przykład jeśli chodzi o partnera. Boże, jak ja go kocham, bym chciała, żeby się dzisiaj zameldował, a za chwilę przychodzi obawa, nie, on się i tak nie zamelduje, bo on już się nie melduje od pół roku. I zgadnijcie, jaka manifestacja wygra.
Jesteś wojownikiem światła. Oczywiście, że tutaj mamy samych wojowników światła, inaczej nikt inny by nie trafił na ten kanał. Więc idź za tym światłem, walcz o to światło, ale przede wszystkim zapal to światło w sobie. Bądź połączona z naturą, korzystaj z tej natury. Tutaj jest ziołolecznictwo, naturalna medycyna. Dbaj o swoje ciało i o swój umysł. Skończ ze swoją postawą ofiary, że jesteś biedna, że jesteś krzywdzona, że byłaś oszukana. To nie jest twoja energia, to jest energia, która, którą sobie sama stworzyłaś. Wyjdź z tej energii i wejdź z ofiary w zwycięzcę. Ty zwyciężysz, ponieważ jesteś wojownikiem światła. I to, co manifestujesz, to ci się, to do ciebie idzie. Jeśli ciągle jesteś w postawie ofiary, to tylko wzmacniasz tą energię i ona będzie coraz mocniejsza, a ty będziesz opadać sił. Poszukaj i przywróć swoją duszę. Przywróć swoje zagubione części swojej duszy, tej czystej, tej pięknej, tej zdrowej. Dusza jest czysta, dusza jest piękna, dusza jest zdrowa. To emocje powodują, że gdzieś po drodze w czasie naszego życia gubimy te części naszej duszy i chorujemy, jesteśmy nieszczęśliwi. Pozbieraj te wszystkie kawałki duszy i złóż je znowu w całość, a wtedy zobaczysz, jak piękna, jak zdrowa, jak szczęśliwa jest twoja dusza. Jeśli weźmiesz sobie do serca te rady uniwersum, jak ono cię widzi na tą chwilę i zaczniesz nad tym pracować, to co wydarzy się w twoim życiu? Jak zmieni się twoje życie? O matko. Dwójka kielichów. To będzie pełne spełnienie emocjonalne. To, to będzie miłość czysta, miłość bezwarunkowa. I to nie musi być koniecznie, bo to jest karta dwójka kielichów, Energia bratnich dusz, połączenia się z kimś, kto nadaje na tej samej fali, kto ma te same cele, kto kocha Cię takim, jakim jesteś i vice versa. Ale to może być też miłość do wszystkiego i do wszystkich. I zobaczcie, oni się wymieniają kielichami. Czyli co dajesz, to dostaniesz. I odwrotnie, kochani. Czy coś jeszcze? Co jeszcze się wydarzy w Twoim życiu, jeśli będziesz słuchać uniwersum? Coś się zakończy, zakończy się jeden etap ze śmiercią w Twoim życiu, a zacznie się robi, rodzić coś kompletnie nowego. Porzucisz właśnie energię, odstawisz energię walki i pożegnasz się z wielkim bólem emocjonalnym. Ten, który nosisz jeszcze w sobie. Ty potrafisz wszystko manifestować. Każda Twoja manifestacja będzie realizowana. Nastąpi ze słońcem pełne szczęście w Twoim życiu i wszystko, co ma być zakończone, pozostanie zakończone. Co chce Ci Twoja dusza powiedzieć na zakończenie? Co Twoja dusza, jakie przesłanie na teraz ma Twoja dusza? Nie pozwól, nie pozwól, aby ktoś zabierał Ci Twoje szczęście. Nie pozwól, aby ktoś kradł Ci najpiękniejsze chwile i lata Twojego życia. Pamiętaj, każda chwila, każda minuta w Twoim życiu jest na wagę złota. Ona nigdy nie wróci. Więc nie pozwalaj, aby Twoje emocje, Twoje oczekiwania, jak również inni ludzie zabierali Ci to, co jest najcenniejsze, czyli Twój czas życia. Bądź niezależna. Nie pozwól, aby ktoś lub coś uzależniało Cię od siebie. I wyznacz sobie wewnętrzne cele. I idź za tymi celami.
Jaka runa wspiera Cię na ten moment? Bądźcie jasne i czyste. Bądźcie jasne i czyste. Bądźcie jasne i czyste. Jaka runa wspiera Cię na ten moment? I sama wyszła. Algis. To jest ochrona. Cokolwiek nie zrobisz, Ty i tak jesteś chroniona. Masz połączenie z górą i góra Cię chroni, i góra Cię wspiera. Więc posłuchaj tych rad uniwersum i zaczynaj zmieniać swoje życie od teraz, bo pamiętaj, nikt Ci życia drugi raz nie da, nie w takiej formie, w jakiej teraz je masz. I nie popełniaj błędów już, jakie popełniałaś w przeszłości. Teraz jesteś mądrzejsza i teraz wiesz, co masz robić. Ja wierzę w Ciebie, że Ty sobie to wszystko poukładasz, że będziesz pracować i wygrasz ze swoimi cieniami. Dziękuję Wam, kochani, za uwagę i do zobaczenia. Pa!